Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pewnego razu, gdy tłum cisnął się do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego, on stał nad jeziorem Genezaret. Zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębię i zarzućcie sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie ułowiliśmy, lecz na Twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynili, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczynały się rwać. Skinęli więc na współtowarzyszy w drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie tak, że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. I jego bowiem i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. A Jezus rzekł do Szymona: Nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I wciągnąwszy łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim. Oto słowo Pańskie. Kochani bracia i siostry, może jest jakiś taki fragment Biblii, z którym się utożsamiacie, że jest taki, w którym, który mówi coś konkretnie o twoim życiu, albo jakoś zmienił to twoje życie. Dzisiaj, kiedy Łukasz Pokazu-, ewangelista Łukasz pokazuje nam te dwie sceny. Pierwsza jest krótka, pokazuje nam ten tłum, który ciśnie do Jezusa, który chce Go słuchać, który niejako chce wykrzyczeć to swoje pragnienie. Mów, Jezu, tak? Chcemy Cię, chcemy Cię słuchać. Czy jest we mnie to, to takie pragnienie? Czy chcę Mu właśnie teraz to, to powiedzieć, tak? Jezu, mów do mnie przez to swoje słowa, słowo. I mamy tych uczniów, ale głównie przypatrujemy się Piotrowi, który płucze sieci puste po nieudanym połowie nocnym. Pochylony, pewnie z myślą, tak, natrudziłem się i nic. Co powiem żonie, kiedy wrócę i powiem, nic nie zarobiłem, nie będzie dzisiaj na zakupy. Te puste sieci to jest obraz wielu takich rzeczy w naszym życiu, które właśnie wyrażają jakiś trud, z którym należy się zmierzyć. Ale w tym wszystkim jest to Jezusowe spojrzenie, który widzi tego Piotra. To spojrzenie jest przenikające, jest wejściem w to jego miejsce pracy i niejako tutaj Jezus, e, może jakoś tak niezauważony, ale wprasza się i wchodzi na tę łódź Piotra, nie pytając go o zgodę. Z kontekstu wiemy, że no Jezus już się zna z Piotrem, bo w, już uzdrowił teściową Piotra. Już tam jest wzmianka, że, że Jezus się zatrzymał, mieszkał u Piotra, więc się znają. Ale ten Piotr, który właśnie zmęczony, pewnie ostatnia myśl, jaka przechodzi mu przez głowę, to żeby już zakończyć tę nockę, wrócić do domu i poczekać na następny połów. Ale Jezus zaprasza go, by tak, Wypłynął jeszcze raz, nieco, nieco odbił od brzegu, tak? Żeby niejako się wyprostował, odszedł na, na chwilę od tego, co w tym momencie wydaje mu się e, w pewnym sensie tragiczne, żeby mógł popatrzeć na to z innej perspektywy. I ten Piotr, który jest przy Jezusie, który nieco odbija od brzegu, czyli pozwala też odejść od tego skupienia się na, tylko i wyłącznie na problemie, wtedy ten Piotr może zauważyć ten wielki tłum przy Jezusie, który właśnie słucha Go. Już Piotr nie jest w tym tłumie, czy obok tego tłumu, gdzieś nie wyrażając w ogóle zainteresowania tym, co Jezus mówi, ale niejako jest w centrum, przy Jezusie. Poszerza się jego horyzont, niejako Piotr może się poczuć już jakoś wybrany, zauważony. I wtedy Jezus przechodzi do, do następnego kroku. Zachęca Piotra: wypłyń na głębię i zarzuć jeszcze raz sieć. I Piotr nie przyjmuje tego z jakimś wielkim entuzjazmem, bo jak tu cieśla się wtrąca w rybackie sprawy, nie znając się w ogóle na nich. Więc Piotr przedstawia swoje zdanie, dyskutuje, przedstawia ten swój punkt widzenia, niejako się szarpie z Jezusem, ale w końcu daje mu to pierwszeństwo. Na Twoje słowo. Czyli nie ze względu na moje jakieś przekonanie, nie ze względu na to, że ja się znam i wiem lepiej, że to na pewno nie wyjdzie, co Ty w ogóle mówisz, ale na Twoje słowo zrobię to, zrobię to dla Ciebie. Jezus, który mówi wypłyń na głębię, to ta głębia oznacza nie tylko głębokość, ale tutaj chodzi o pewną Bożą tajemnicę. Że Ty, Piotrze, jeszcze tego nie widzisz, ale ja już to widzę i wiem, co będzie dalej. Czy wchodzisz w to?
Potem pojawia się to zdumienie, ta sieć pełna ryb. I tak jak szliśmy w ostatnim czasie przez ten szereg objawiania się Jezusa ludziom, tak tu kolejny raz następuje ta epifania, to objawienie się tej mocy Bożej, która dokonuje rzeczy niemożliwych. I w tym momencie, kiedy Piotr widzi to, następuje piękne wyznanie, piękne przejście od, do podejścia do, do Jezusa. Dla Piotra to nie jest już mistrz, ale to jest Pan. Piotr, widząc, upada przed Jezusa i mówi: Panie, czyli wyznaje, tak, Ty panujesz nad wszystkim, nad tym całym światem, nad tym, co na lądzie, nad tym, co pod, w głębinach morskich. Ale równocześnie z tym wyznaniem Piotra przychodzi pokusa. Wyjdź, Panie, odejdź, bo nie jestem godzien, jestem grzeszny. To jest ten głos złego, który próbuje wmówić niejednemu człowiekowi, kim ty jesteś, żeby być tak blisko Boga. To kłamstwo, które próbuje mi wmówić, jesteś taki, a taki. Gdzieś ten zły chce wejść przez tę furtkę lęku, który zamknie mnie na tę obfitość tego połowu, który daje Bóg. Jezus dotyka tej rany lęku i mówi do Piotra: nie bój się. Jestem w stanie zmienić twoje życie, jestem w stanie wyprowadzić cię z tego pochylenia, wyprostować cię, dać ci nadzieję, dać ci siłę wtedy, kiedy już ci jej brakuje. Niejako w tym wszystkim Jezus daje poznać Piotrowi jakąś tą swoją słabość, biedę, też tą prawdę, że jest grzeszny, od tego nikt nie ucieknie.
Ale Jezus, który mówi: nie przeszkadza mi Twoja słabość. Ja sobie z tym poradzę. Tylko czy chcesz pójść krok dalej, pójść za mną? Już nie tylko być rybakiem, ale tym, który będzie razem ze mną łowił ludzi dla zbawienia. Piękny tekst, bardzo głęboki. Myślę, że też doświadczamy to, e, tego w jakimś stopniu przy kratkach konfesjonału, kiedy gdzieś przygnieceni ich ciężarem tego naszych grzechów, e, możemy dzisiaj usłyszeć, tak? Odbij nieco. Zarzuć jeszcze raz sieć. Tak? Spróbuj. Może dzisiaj ci się to nie wydaje niemożliwe wygrać z jakimś nawy- złym nawykiem, może z jakimś uzależnieniem, ale nie poddawaj się. Ja jestem przy Tobie i mogę dać Ci obfity połów. Tylko wypłyń na głębię.